Siemaneczko drodzy widzowie, mamy dzisiaj 12 sierpnia, piękna pogoda, mamy coś około 30 stopni. Jest Fadroma, tutaj New Holland W190, za mną leży kupa obornika, czyli co możemy robić? Przygotowujemy stanowisko już pod rzepak, najwyższy czas, żeby się wziąć za to. Mamy tutaj dwie kubki obornika. Pierwsza kubka, którą akurat teraz ładuję, to jest obornik z indyków, ale zaraz tam podejdę. Druga kubka leży tutaj humus z Verbio. Tak on wygląda, przywieziony rok temu na jesień. Także on już sobie tutaj rok koczuje, przerabia się ładnie. Tu widzicie, jak gdzieś tam może przez zwierzynę czy coś było rozgrzebane. Tak to wygląda. No jest tej gnojowicy tutaj, nie wiem, czy to na kamerce będzie widać, ale przypuszczam, on jest z wierzchu, tylko z tego, zsechł się, ale przypuszczam, że tam w środku jak go ruszymy, to ładne takie masełko będzie, ciapka. Tak jak to powinno być, ale na razie ten zostawiamy i tutaj pod rzepak na razie ten wywozimy, tam mamy działkę za słonecznikiem, także na razie nie widać tam Krzysztofa jak rozrzuca, a tu mamy obornik indyczy, również przywieziony jesienią tamtego roku, trochę sobie poleżał, ale wieje dzisiaj tutaj, nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, ale wracając do tematu, poleżał trochę czasu tutaj, przekoczował zimę, miał wody, także on się ładnie przerobił. Powiem wam, jeśli chodzi o to, czy on śmierdzi, czy nie, nie ma tragedii. Szczerze mówiąc, uwierzcie mi, niektóre gnoje o wiele, wiele gorzej śmierdzą. Z tym akurat idzie przeżyć, ale co wam powiem, to wam powiem. Azotu to ma w sobie, bo staniesz gdzieś, jak się sztachniesz, to chce płuca wyrwać aż. Takie stężenie azotu jest. Także nie ma tragedii, ładnie się przerobił. Ostatnio byliśmy na usłudze, też rozrzucaliśmy gnój pod rzepak, też indyczy akurat trafiło się nam, ale powiem wam, był świeżo przywieziony.
Był taki problem, że nie był on zbyt mocno przerobiony, ale czuć było też w nim azot, też jak człowiek się sztaknął, to prawie płuca wypluł, także <clears throat> składniki on sobie tam miał. Tylko że był taki problem, że był po kombajnie klawiszowym, presowany bez noży, słoma była długa, potrafił się zawiesić. Teraz jak z Krzysztofem rozmawiałem, tak, to ten gnój elegancko się rozwozi, jest przerobiony, słoma nie jest wcale długa. Już tutaj kubkę troszeczkę wywieźliśmy, dosyć ładną kubkę, bo on tu leżał, można by powiedzieć, do słomy, tak jak widzicie tutaj ten goły plac, to gdzieś dotąd tutaj leżał, to także już tutaj dosyć ładna kubka znikła, przypuszczam, że gdzieś połowa jest wywieziona. Co wam mogę powiedzieć? Rzucamy 10 ton na hektar. No 10-15 ton. To nie jest apteka, a rozrzutnik to nie jest rozsiewacz. Rozrzucamy 10 ton. Tak to wygląda. No nie, no jedna trzecia kubki znikła. To wywieziemy, później na pewno się za humus weźmiemy. Dookoła tutaj akurat co stoimy, to pole należące do gospodarstwa. Snopki są popresowane w kwadraty. Presowała tam firma, która zajmuje się presowaniem i zbiorem, wymianą słomy za gnój. Presami wielogabarytowymi, New Hollandami presowali. I dzisiaj tym samym rozrzucając gnój rozpoczynamy już oporową uprawę pod rzepak. Tak ten gnój wygląda. Muszę tutaj chodzić, żeby w minę żadną nie wdepnąć. Ja w końcu na fadromie trochę pojeżdżę. Powoli sobie ładujemy. Krzysztof podjedzie, to wam pokażę zestaw, jak wygląda. Ogólnie to miałem inną łyżką ładować, powiem wam szczerze. Mamy do fadromnej łyżkę z krokodylem. Tyle, że jest taki problem, bo już nawet ją podłączyliśmy, wszystko cacy było. Odbojniki tutaj tam do tamtej łyżki dospawaliśmy. Chodzi mi o to, takie odbojniki, żeby ona się na ramię opierała, tamta łyżka, a nie na samych bolcach. Ale jest taki problem, że nie ma górnego wysypu. Jest sztywna, bez górnego wysypu. Jest z tym problem, że niektóre gnoje są suche i żeby Ileś tam metrów tym rozrzutnikiem przejechać, to trzeba naprawdę momentami naładować sporą kupę na ten rozrzutnik. A bez górnego wysypu jest to niemożliwe, bo tamtą łyżką podnosząc, ona i tak ma wydłużone ramię, ale podnosząc na maksa i otwierając łyżkę, ona, można by powiedzieć, równo z burtami jest na wysokości burt i wtedy no dużo nie naładujemy, dlatego tamtej na razie nie podczepiałem, od razu tą podczepiłem i tą łyżką ładuję. No jest prościej i o wiele szybciej, bo górny wysyp, tak? Zachowuję tą odległość od rozrzutnika, nie muszę na maksa bardzo blisko podjechać, nie muszę za bardzo się tak martwić o to, że i skupiać się na tym, żeby nie uderzyć w burtę, bo podniosę wyżej i górnym wysypem sobie łyżkę otworzę. Dlatego tą ładuję, bo jest o wiele, wiele wygodniej. A ja czekam na Krzysztofa. Zaraz przyleci z rozrzutnikiem. Po kolejny rozrzutnik i załaduję. I później tam podjadę, jak już ruszymy z uprawami. Mam nadzieję, że podjadę. Znajdę tam chwilę i podjadę wam, pokażę coś naprawdę ciekawego. Jedzie już właśnie do mnie Krzysztof. Od razu sobie łyżkę nabiorę. Widzę tam w oddali leci Bartek z agregatem. Także zaraz akcja na grubo będzie. Ja już tu się ustawię ogólnie, jak ładuję coś, to zawsze tylko dwa. Najlepiej, żeby się każdy ustawiał, żeby wykonać dwa ruchy, czyli cofnąć, obrócić się już do wysypu. Do obornika zestaw New Holland T7270, a na burger 2004. I to właśnie Krzysztof podjedzie, ja mu zawsze zatrąbię, dokąd ma stać, dokąd ma jechać i od tyłu ładujemy, żeby tył był dociążony, bo jak wtedy na przód rzucam, wtedy tak traktorem nie buja i też tak nie napiera, siły nie napierają na dyszel. Mniejsze prawdopodobieństwo jest, że coś pęknie. Ogólnie wam powiem, żeby załadować taki rozrzutnik, minuta czasu mi zajmuje. Na razie rozrzucamy na jeden rozrzutnik. W przyszłości ma coś przyjechać, jakiś drugi rozrzutnik do nas. Ma nam pomagać, bo na jeden rozrzutnik no to troszeczkę wolno. No i też przede wszystkim ładowarka nie jest wykorzystana. Sobie wyobraźcie, że ja ładuję minutę czasu, a Krzysztof 15 minut mu zajmuje, żeby rozrzutnik gdzieś wyrzucić.
Rozrzucić z dojazdem, także troszeczkę sobie na niego poczekam. Na rozrzutnik gdzieś tak gnoju z 15 ton myślę wejdzie. Nie ważyłem go, ale tak na oko przypuszczam. Około 15 ton wejdzie. Wapna też gdzieś tyle ładujemy. Nigdy nie ładowaliśmy tira do pełna, szkoda maszyny, żeby tam coś zaraz popękało czy coś, to szkoda, nie ma po co tyle ładować. Jest to nawet wręcz niewskazane. Lepiej chwilę dłużej robić niż później tam coś spawać. Jadę z Krzysztofem na pole zobaczyć, bo tam Bartek przyjechał świeżym zestawem. Jedziemy, poustawiamy maszynę i popatrzymy, jak to robi. Krzysztof, poczekaj na mnie, ja z tobą pojadę. Dobra, ja idę, jadę się z Krzysztofem, przejadę i może uda mi się coś na polu tam zaraz nagrać. Ale sprzęcior! Ale to idzie! O, ale się zakurzyło. No, przyjechałem tutaj na pole. Pierwsze testy nowego, starego zabytku, którym jest John Deere 9520 z agregatem do uprawy bezorkowej Horsch Tiger 5MT. Pięknie to wygląda po tym agregacie. Wstępne ustawienia są na 26 cm.
Powiem wam, o dziwo, jeszcze tu mamy wilgoć. Na razie tak na sprawdzenie uprawiamy. Jeszcze w sumie nie wiadomo, czy będzie siane po tym fokusem, czy od razu horszem. Czy na razie na płyciutko tym tylko zjedziemy i później przed samym siewem, jakbyśmy prątem siali, czy będziemy wtedy na głęboko uprawiali. Ale powiem, jak z ścierniska zejdziesz tutaj na pole, od razu czuć tą wilgoć i na inne w ogóle powietrze jest. Powiem wam, jak z takiego nagrzanego ścierniska wejdziemy tutaj na ziemię. Puch jest niesamowity, ale to robi robotę. No tutaj trochę taka bardziej piaszczysta ziemia, ale możemy zaobserwować, wilgoć jest. W sumie pierwszy taki konkretniejszy wyjazd w pole zestawem tym, ale to robi robotę. Ciągnik o mocy 500 koni, Tiger szerokość 5 metrów, ale to idzie, ale to jest bestia, powiem wam, klasyka, najprawdziwsza klasyka. Agregat składa się z talerzy, z dwóch rzędów talerzy. Rozmiar talerzy chyba z tego co widzę są 500. Dwa rzędy łap. Znowu talerze zagarniujące i wał oponowy. Jeszcze mamy do tego drugi wał z tyłu ciągany Optipaka, z tym, że jest on 6-metrowy. Z tego co się orientuję, to nie wychodzą wersje 5-metrowe, ale coś tam troszeczkę naszej weny twórczej i powinniśmy go podczepić. Powiem wam, na polskim YouTubie tego nie ma, jeśli chodzi o vlogi. Chociaż jeden YouTuber tylko jeździł takim zestawem. To będzie drugi taki zestaw. Głębokość regulowana, wszystko w pełni hydraulicznie. Agregat, powiem wam, dwa w jednym. Konkretną robotę robi. Pięknie to wygląda.
Ale ryczy. Może kiedyś będę miał okazję nim pojeździć, bo tego potwora Bartek dostał na stan, on będzie nim uprawiał podsiewy. Może kiedyś da mi pojeździć. Ol, tu idzie. Jeszcze by go dociążył przód mu, co?
Zobacz, jak tu jest sucho, chłopie, no to i tak, że zobacz na ile on robi. Krzychu matematyk, kurwa, też tak wymierzył, że wiesz.
Dobrze obliczył. Ty, ale jechałeś, stroboskopy, wszystko świeciło. No ale tu klima daje.
Wyrwałem ten, wiesz?
One podpadały.
No kurwa, no nie muszę nic zrobić.
Za nią John Deere'em jechałem, też mi wypadło. Ale ryje, chłopie, to jakbyś talerzówką przejechał? I agregatem samym.
Ja kurwa, blokadę przegłąd.
Ręcznym jeździsz gazem?
No. To jedziemy, wyrównamy ścianę.
Co?
Ścianę wyrównam.
O, ścieżkę złapałem. Ale pajek ciągnie po tej ścieżce. On będzie miał te 500 kunia na pewno. Ale widać, że ścieżka była. No, na tamte pola, co mieliśmy rozrzucić gnój, rozrzuciliśmy, mamy godzinę popołudniową. Właśnie teraz przyjechaliśmy na pole po plantacji pszenicy. Będziemy rozsiewali tutaj wapno. Tutaj blisko mieliśmy po drodze, także od razu będziemy rozsiewali wapno. Dwa tiry tutaj są wysypane, trzeci tam jest wysypany obok, tam na końcu pola. Działkę mamy tu o powierzchni 40 hektarów, ale na całość nie będziemy rozsiewali. Pierw Krzysztof jedzie tam na drugi koniec pola. Tam była kiedyś plantacja wierzby posadzona, z tego co mi jest wiadomo, i głównym celem, priorytetem jest rozsianie tam wapna na tym polu, na działce 7 hektarów tam. I bo tam po prostu była słabsza pszenica, tam trochę brakuje tego wapna. Tam właśnie Krzysztof ma rozsiać te wapno i później resztę mamy porozsiewać na takie miejsca, takie, że tak to nazwę, wypaleniska, gdzie się zdarzają. Wapno magnezowe, świeżo przywiezione. Jak piasek wygląda. Powiem wam, bardzo ciężkie te wapno jest. Bardzo ciężkie, biorę, powiem wam, łyżkę. Taką pełną łyżkę, jakby wziął, to strach podjeżdżać. Prawie że no taką większą połowę, delikatnie większą połowę taką tira mi się wydaje, że wzięliśmy, wrzuciłem na rozrzutnik. Nie ma co przeginać też. O, i przy okazji wam pokażę, tutaj obok jest plantacja wierzby.
Nie będę już tam wchodził, bo tam wjazd jest gdzie indziej. Tu wszędzie wszystko jest ogrodzone, żeby zwierzyna nie buszowała. Ładnie od linijki posadzone, bez GPS-a sadzone było. Z tego co tam kiedyś chłopaki mówili, jest linijka. Bardzo wysoko rośnie w tym roku. Dostatek wody w miarę rośliny mają. Nie można aż tam zbytnio tak narzekać na brak wody. I wyobraźcie sobie, że te krzaki, ta plantacja ogólnie jeszcze jest niska, tam dalej jest inna odmiana, tamta to już w ogóle jest wyższa, ona już ma z ponad 2 metry wysokości. I wyobraźcie sobie, że ona tutaj wczesną wiosną była podcinana gdzieś, te patyki były podcinane gdzieś na wysokość pół metra. No nawet mi się wydaje, że może jeszcze nawet niżej. I tak to wyrosło. Były niektóre, no w marcu gdzieś tak były podcinane i od marca tak wysoko urosły. Powiem wam, idą w górę niesamowicie te krzaki. To może będziecie widzieli, może nie. Tam dalej właśnie jest taka plantacja, co odmiana, że ma już ponad 2 metry wysokości. Bartek tam kończy uprawiać tą jedną większą działkę i zaraz tam przejedzie na następne mniejsze działki. A ja siedzę i się nudzę. To mówię, coś wam nagram, tu dogram. Będzie taki króciutki odcinek był, będzie w sumie, tak mi się <laughs> wydaje, chyba że coś jeszcze będziemy działali. Choć zanim to zamkniemy, to już można by powiedzieć, będzie godzina fajrantowa, tak mi się wydaje.